Dobry wieczór Państwu. Jeśli dobrze liczę, to trzecie wiosenne derby Motoru Lublin. Mecz z Wisłą Puławy zakończony wynikiem trzy jeden. Trener gości, były trener Motoru Jacek Magnuszewski, trener gospodarza, aktualny trener Motoru i oby jak najdłużej Robert Góralczyk.
Dobry wieczór.
Proszę o kilka słów o meczu trenera naszych gości.
Po pierwsze pogratuluję trenerowi zwycięstwa. Myślę, że mocno sobie na nie popracowali. No uważam, że ta pierwsza połowa zadecydowała o tym, jak ten mecz się ułożył. Mieliśmy plan na ten mecz. No wiedzieliśmy, co, tu, co nas tutaj czeka. Wiedzieliśmy, że będzie bardzo zespół Motoru będzie grał bardzo agresywnie, wysoko, nie pozwoli nam na budowanie ataku. Staraliśmy się trochę na początku uprościć środki, których chcieliśmy używać do realizacji naszych celów, zagrać trochę dłuższym podaniem, być cały czas ustawionym. No i najważniejsza rzecz, na którą zwracaliśmy uwagę na, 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 na odprawie, no to stałe fragmenty, bo Motor no, kupę bramek zdobył. Mają wielu zawodników wysokich, silnych fizycznie, yy, idących yy, twardo na piłkę w polu karnym. No i no niestety nie udało nam się przed tym ochronić, bo pierwsza bramka po stałym fragmencie padła, no trzeba było pójść trochę wyżej. Yy, Motor to wykorzystał, zdobył drugą bramkę. No i no mówię, zabrakło przede wszystkim no, tego przeciwstawienia się sile fizycznej, agresywności Motoru, bo no nie ukrywajmy, nie wszyscy moi zawodnicy udźwignęli ciężar tego meczu. No nie wszyscy tutaj podjęli taką walkę, jaką ja oczekiwałem. No i w pewnych momentach Motor nas trochę tam stłamsił. Druga połowa już lepsza w naszym wykonaniu. Zrobiliśmy zmiany, trochę przebudowaliśmy drużynę, zaczęliśmy grać w piłkę. Ta gra nam się lepiej układała, udało się zdobyć bramkę. No szkoda, że straciliśmy na trzy, bo można było jeszcze walczyć o ten korzystny w miarę dla nas wynik do końca. Ale, ale nie, niestety nie udało się. Także, także no, na pewno przeanalizujemy błędy, które popełniliśmy w tym meczu i zaraz się trzeba zbierać do, do, do kolejnego spotkania, bo już gramy w niedzielę w Skrzo. Gratuluję jeszcze raz i dziękuję.
Dziękuję trenerowi Magnuszewskiemu i poproszę trenera Góralczyka.
Dziękuję za gratulacje na wstępie. Cieszymy się z kolejnego zwycięstwa. Tak zaczynam ostatnio. Trzeci raz pod rząd trzy jeden. Eee, Bardzo trudny mecz z bardzo silnym przeciwnikiem, który, tak jak trener powiedział, w pierwszej połowie taki trochę był gdzieś schowany. Liczyłem, że, że może w tym momencie będzie trudniej, ale też swoje wartości gdzieś tam przeciwstawiliśmy. Wiadomo, kiedy się strzela bramkę, to też być może trochę łatwiej gra się w dalszych fragmentach, także e, ogólnie z tych trzech, dwie kolejne po, po stałych fragmentach. Pierwsza Bartek Walencik, trzecia Mateusz Majewski. Przytomne zachowanie przy drugiej bramce też Mateusza Majewskiego i e, skuteczna finalizacja mm, Konrada. Można powiedzieć, że w tych trudnych momentach, które nas dzisiaj dotknęły, bo nieczęsto tak się toczy mecz, że do przerwy traci się dwóch e, obrońców i trzeba było ten blok defensywny przeorganizować, e, bo też e, pierwszy krok, który podjęliśmy, to przesunięcie e, Maxa Cichockiego do, do środka, zmiana na, na boku. No także dużo, dużo się działo. Cieszę się, że zespół to wszystko udźwignął, te trudne momenty, które w tym meczu również były. To, że w drugiej połowie właśnie zespół Puław no, no, gdzieś tam tą swoją piłkę zaczął grać, ale my czekaliśmy na swoje sytuacje. W pięćdziesiątej piątej minucie, jeśli się nie mylę, była taka sytuacja, która mogła ten mecz chyba szybciej zamknąć albo, albo jeszcze nam ułatwić sprawę. Po ładnej akcji lewą stroną Konrad Nowak stanął przed możliwością zdobycia drugiej bramki, ale strzelił niecelnie. No później bramka dla przeciwnika. Także cieszę się, że po tej wspomnianej już wcześniej tutaj bramce jakby znowu wrócił ten taki spokój, trochę komfort, no i do końca doprowadziliśmy ten wynik, tak jak powiedziałem, trzy punkty cieszą. Martwi strata dwóch zawodników, wydaje się, że mogą być to urazy, które wykluczą ich, przynajmniej z najbliższego meczu. Zobaczymy, podejm- podejmujemy już jak najszybsze działania, żeby to zdiagnozować. No ale cóż, w tym gronie, którym jesteśmy, jak zawsze mówiłem, że jesteśmy w gronie dwudziestu czterech zawodników, e, myślimy o najbliższym meczu, on już za po dwóch dniach przerwy w sobotę, także musimy się do niego szykować jak najlepiej i walczyć o kolejne punkty.
Dziękuję za wypowiedź. Proszę Państwa dziennikarzy o zadawanie pytań. Proszę bardzo.
Pytanie do trenera Góralczyka, czy wiadomo już coś na temat? No, no nie wiemy, no trudno mówić tutaj, jakiś, można mieć jakieś podejrzenia, ale nie chcę rzucać. Myślę, że jutro, pojutrze, jutro, pojutrze będzie coś wiadomo, to wtedy podamy do, do wiadomości. Wydaje się, że to są urazy, które wykluczają, miejmy nadzieję, na tydzień, dwa, a nie na dłużej, ale może tak być.
Czy ktoś jeszcze? Jeżeli nie, to dziękuję.